Dyskusję się tu przenosimy.
Siema, z tej strony gramy w Garry's Moda. W tryb.
No właśnie, Nachos, jeszcze jedna rzecz.
No.
Są specjalne misje, które potwierdzają, że jesteś crewmate'em. Na przykład ta misja, te skanowanie to znaczy, że jesteś crewmate'em.
Które skanowanie?
Nie ma szansy tej. Choć byłeś przed chwilą, przebiegłeś obok.
Dobra, zaraz ja tutaj kwiatki podlewam.
W razie niektóre misje pokazują, że ty jesteś niewinny.
Okej, dobra, dobrze wiedzieć. Sabotowane jest coś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jakiś przycisk. Ale tam zabiłem, więc będę się daleko tego ciała trzymał.
O!
Okej, znalazłem kogoś w komunikacji, ktoś uciekał stamtąd.
O!
O!
Myślałem, że to Nunexe.
Ja robiłem ten zadanie.
Tak.
To był TC.
Ej, kto uciekał do Medbayu?
Czyli mówicie, że Nexe jest?
Zaraz, zaraz, ale w ogóle gdzie? W którym pomieszczeniu?
Nie, nie.
Ja robiłem w tym.
Ja znalazłem w komunikacji, ktoś uciekał na dół do Medbayu.
Office.
To nie wiem, to na kogo głosujemy?
Ej, a kto był przy Medbayu, gdy umarł ta druga osoba?
Co to jest Merbej?
W sumie może być Pawlik, bo on został na górze w reaktorze z Vexim, ale ktoś jeszcze tam był.
Nie, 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 nikt tam nie był, nikogo tam nie było.
Był tam.
Nie, nie, nie było.
Okej, czyli
Wszyscy.
Oj, to...
Czyli Pawlik.
ty i Pawlik jesteś.
Ale zamknęło przecież.
Jeżeli ty mówisz, że nikogo tam nie było.
A nie, tam nikogo nie było, serio.
O!
To TC mówi.
No ja nie wiem. A, to TC mówi.
Czyli na Pawlika.
Zaraz ja
Ja
Nie, nie,
zgłupiałem.
byłem w Office.
nie.
Ofice.
Ja skipuję. Pawliko wyszedł.
Pawlik wyszedł.
Co jest? Ja sobie internet zmienię.
Psycha mu siadła. Dobra.
No tak na kogo?
Mi się wydaje, że TC może być.
Aha, dobra, czyli a za co?
No ja nie wiem, ja nie mam pojęcia.
Jaka sprawa?
Czyli TC.
No i dzięki za randoma.
No dziękujemy.
Właśnie, Nachos, jak nie masz pojęcia, to jest po to przycisk skip.
Jak co nie ma pojęcia?
Jak nie masz pojęcia, kto jest, to jest przycisk.
Nice.
Ale ja miałem pojęcie, bo ja byłem, ha,
Kurde.
No właśnie, jak nie wiecie.
wygrana easy.
No dobra, wiem, ale ogólnie.
Dzięki za oglądanie, siema.
Jak nie